Wszystko, co jest nie tak z XRP w jedną minutę. Ripple stworzył XRP w roku 2012, aby płatności transgraniczne były szybkie i tanie. Pomysł polegał na tym, że zamiast banków, które musiałyby posiadać pieniądze w różnych krajach na całym świecie w celu dokonania przelewów, mogłyby teraz zatrzymać wszystkie te pieniądze w domu i zamiast tego używać XRP. Bank A w USA wymieniałby dolary na XRP, wysyłał je w ciągu kilku sekund do banku B w Europie, gdzie wymieniałby XRP z powrotem na euro. Ale to oznaczało, że nikt nie trzymałby XRP dłużej niż kilka sekund, co oznaczałoby, że popyt nigdy nie byłby wyższy niż podaż. Innymi słowy, cena nie może wzrosnąć, chyba że z powodu szumu. W tamtym czasie stablecoiny nie istniały, więc ich pomysł był dobry. Ale dziś stablecoiny mogą wykonywać tę samą pracę przy znacznie niższym ryzyku i wyższej wydajności. Po drugie, firma stojąca za XRP, Ripple Labs, utrzymywała większość podaży i sprzedawała ją na otwartym rynku. Pomogło im to w finansowaniu, co jest wątpliwe. Po trzecie, Ripple ogłosiło plany IPO, co zszokowało wielu posiadaczy XRP, którzy błędnie myśleli, że token jest na drodze do sukcesu. Ogólnie Ripple postanowiło rozwiązać ważny problem w wątpliwy sposób. W końcu kryptowaluty miały zastąpić banki. Być może XRP został źle zrozumiany, ale fakty są jasne, że nie jest to dobra inwestycja w obecnej formie, a cena potwierdziła to w ciągu ostatnich 6 lat.
Bądź na bieżąco.